Witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, w odpowiednim towarzystwie nawet piekło może być niebem. W nieodpowiednim nawet niebo może stać się piekłem. To tak na początek, <clears throat> przepraszam, kolejnego odcinka z serii Duchy i demony słowiańskie. Drodzy Państwo, bannik. A cóż to za typ? No, lub też łaźnik. Drodzy Państwo, był wywodzącą się z pradawnych czasów istotą opiekuńczą związaną z łaźniami. Wiadomo, w tych pra, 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 pradziadkowych czasach, nie tylko u nas, były łaźnie. Chodziło się do łaźni. Słuchajcie, w niewielką banię, bo tak też y, z rosyjskiego zwano ten budyneczek, wyposażone było niemal każde szanujące się słowiańskie gospodarstwo. Świadczą o tym nie tylko odkrycia archeologiczne, drodzy Państwo, na które się tu powołuję, ale także liczne zapiski odwiedzających nas arabskich kupców, tak. Pozytywnie zaskoczonych wysokim poziomem higieny w tej części Europy. No proszę, kto by się spodziewał, prawda? Słuchajcie, bannik miał taką postać karłowatego dziadka z wielką głową i bujną, zwichrzoną fryzurą. Zasadniczo nie bywał on groźny dla ludzi. <laughs> Mieszkał w łaźni, której sumiennie doglądał, to znaczy pilnował, by ognie w palenisku nie wygasły, kamienie miały odpowiednią temperaturę, a brzozowe witki nie były zbyt twarde. Słuchajcie, a co on żądał za te, za te usługi, można powiedzieć? No, poświęcenia mu codziennie cebrzyka wody. Tak sobie przez wieki żył ten nasz bannik spokojnie obok ludzi. Z czasem jednak, słuchajcie, zaczęły powstawać miasta, a w nich nowego typu, duże, publiczne łaźnie. W średniowieczu nastąpił ich prawdziwy rozkwit. Słuchajcie, sam Kraków, bodajże, o ile dobrze pamiętam, w czternastym wieku posiadał aż czternaście tego rodzaju przybytków, czyli łaźni. Ludzie spotykali się w nich, by zażyć kąpieli parowej, pogwarzyć, wypić piwo, zagrać w kości, a nawet skorzystać yy, z innych usług. <laughs> Słuchajcie, nieszczęsne banniki nie mogły już oczywiście nad tym wszystkim zapanować. Łaźnie stały się takimi miejscami bardzo niebezpiecznymi. Słuchajcie, początkiem kariery publicznych i prywatnych łaźni oraz opiekujących się nimi banników była wielka epidemia dżumy, która przetoczyła się przez nasz kontynent w drugiej połowie czternastego wieku. Po niej to uczeni medycy zgodnie orzekli, drodzy Państwo, iż zarazem wywołał zbytnio, zbyt, zbytnio, zbytnio częste mycie się. Słuchajcie. Dowodzono, iż kąpiel otwiera pory skórne, ułatwiając tym samym chorobie dostęp do naszego organizmu, tak? Dlatego należało unikać łaźni jak ognia, ale za to często zmieniać bieliznę. I tak wraz ze schyłkiem średniowiecza banniki utraciły swoje miejsce do życia, a ludzkość wkroczyła w epokę brudu. Drodzy Państwo, tak, w epokę brudu. Dokładnie, w epokę brudu. No, tamte, tamta medycyna w tamtych czasach, no, no, myj się rzadko, zmieniaj bieliznę, epoka brudu. Ale drodzy Państwo, w Krakowie, to taka mała ciekawostka, były częste kradzieże ubrań kąpiących się ludzi. Były tak częste, że do budynków łaźni udawało się z domu nago. No, drodzy Państwo, nie wiem, jak to wpływało na psychikę ludzi mijających nagusieńkich, na przykład mężczyzn, a tym bardziej na dzieci. No, ja zostawię to dla Państwa oceny, <laughs> ale mi się wydaje, że jak to kiedyś mi ktoś powiedział, częste mycie skraca życie albo brud powyżej pięciu centymetrów odpada sam. To takie żarty są. No ale w zasadzie tak yy, wtedy przez tamtejszych lekarzy, a niby naukowców, tak rozpoczęto epokę brudu. No ale drodzy Państwo, może tak troszeczkę z innej beczki, że tak powiem, barstuki. To są takie istoty niewielkiego wzrostu. Zamieszkiwały, bo to już mówimy o czasie przeszłym, albo i obecnym, drodzy Państwo, właściwie wydrążone, zamieszkiwały wydrążone pod ziemią norki i korytarze na granicach pól, ogrodów, czy też tam przydomowych takich sadów. Na powierzchnię wymykały się przejściami ukrytymi pośród korzeni drzew lub w starych wydrążonych pniach. Barstuki wyglądały jak karły o szpetnych, takich pomarszczonych obliczach, z wielkimi głowami, czarnymi brodami ciągnącymi się po ziemi. Te brody były tak długie, że aż ciągnęły się po ziemi, drodzy Państwo. Ale mimo takiej aparycji zachowywały się rzeźko i zwinnie podobno. Dokazując głośno nocami, skacząc i biegając. Słuchajcie, zapobiegliwi gospodarze zostawiali im wydzielony ogrodzeniem graniczny pas pola szerokości tak kilku łokci, na którym niczego nie uprawiano i nie wycinano.
Na tej tak zwanej ziemi niczyjej barstuki wyprawiały nocami swoje harce i nie szkodziły pozostałym uprawom. No bardzo mądre. Właściciele okolicznych zagonów w pewne znane sobie dni, stanowiące dla barstuków święta, wyprawiali im uczny, uczty. Na noc zostawiano na miedzy nakryty stół z czterema potrawami: chlebem, mięsem, serem i masłem. W ten sposób, drodzy Państwo, przekupywano te stworki, które odtąd pilnowały upraw hojnego gospodarza, podkradając jednocześnie zboże od jego nielubianych sąsiadów. <laughs> Słuchajcie, wśród barstuków, jak u ludzi, społeczeństwo dzieliło się na różne stany. Wśród tych barstuków, tak? Najniżej sytuowane karły gnieździły się przy chatach ubogich kmieci. Stworki wyższego rodu, nazywane Markopolami, zamieszkiwały w przydworskich sadach i ogrodach. Drodzy Państwo, do barsturkowej arystokracji zwracali się z prośbami o pomoc przedstawiciele szlachty. Czyli zobaczcie, podział zarówno wśród ludzi, jak i wśród, można powiedzieć, demonków, <laughs> czy też duchów, czy też istot, tak, słowiańskich. No, ale kolejny z tych, które w tym odcinku chcę omówić, to jest bazyliszek. Tak, drodzy Państwo, bazyliszek. Słuchajcie, to niewielkie stworzenie zamieszkujące ciemne piwnice, podziemne korytarze i na wpół zawalone lochy pod ulicami dużych i ludnych miast. Stwór ten, można powiedzieć, wykluwał się z koguciego jaja, umieszczonego na stercie gnoju, a wysiadywanego przez ropuchę przez okrągłe dziewięć lat. Jak wyglądał? No, drodzy Państwo, miał ciało koguta, wężowy ogon i wyłupiaste żabie oczy. Właśnie one czyniły z tak niepozornego dziwadła morderczą bestię, można powiedzieć. Potrafił bowiem bazyliszek zabić wzrokiem każdą żywą istotę, na którą spojrzał. <clears throat> Przepraszam, gdy roku, można powiedzieć, a mówmy sobie troszeczkę po starodawnemu, gdy roku pańskiego tysiąc pięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w nie do końca stołecznej jeszcze Warszawie rozeszła się wieść, iż w jednej z piwnic zaległ się bazyliszek i zabił trzy osoby, postanowiono użyć fortelu. Słuchajcie, do gadziej kryjówki wysłano skazanego na śmierć więźnia. No, z obietnicą ewentualnego uwolnienia, gdyby zdołał po prostu zabić bazyliszka, tak?
Odziawszy go uprzednio w tak zwaną zbroję utworzoną z luster. Bazyliszek spojrzał w stronę człowieka i zrobił to, czego od niego oczekiwano, czyli po prostu zdechł. Odszedł z tego świata, przeniósł się tam, gdzie powinien być. Słuchajcie, tak oto wynaleziono niezawodny sposób na pokonanie tego stwora, co jednak mieli począć mieszczanie, którzy nie dysponowali ani odpowiednio zmotywowanym, można powiedzieć w cudzysłowie, ochotnikiem, ani całym stosem będących bądź co bądź stworem luksusowych luster. To był luksus wtedy. Odpowiedź na to pytanie znaleźli mieszkańcy Wilna, drodzy Państwo, którzy w tym samym czasie zmagali się z podobnym problemem. Wiedząc, że ruta ma działanie silne, antymagiczne, sprytni mieszczanie nawrzucali bazyliszkowi do nory całe snopki tego zioła. Skutkiem czego potwór padł trupem. No wyszło bardziej prościej i można powiedzieć bardziej taniej. Ale słuchajcie, naturalne odium ma ten wąż z łasicą i rutą. Dlatego te zwierzątka w pysk biorą rutę jako oręże nań mocne. A tak od jadu bazyliszka bezpieczni zostają. W jamę samą też wsadziwszy adwersarkę, jego ginąć musi. To cytat, słuchajcie, z Benedykt Chmielowski, Nowe Ateny. Tak sobie pomyślałam, że takie cyta- cytaciki, drodzy Państwo, będą tutaj na odpowiedni, w odpowiednim momencie podawane. E, ostatni ze stworów, który w tym krótkim odcinku chciałabym omówić, to są bełty. Ostatnim ze stworów, ostatnimi ze stworów w tym odcinku są bełty. Słuchajcie, zwane również błędami. To są demony polne, które wabiły podróżnych na bezdroża. Gnieździły się w pobliżu gościńców i traktów, gdzie sobie znanymi sposobami powodowały u ludzi chwilowy taki brak orientacji w terenie. Czyli, drodzy Państwo, jeżeli <laughs> stracimy orientację w terenie z jakichkolwiek powodów, możemy powiedzieć, że to tam bełty nas tam, wiadomo, zaczarowały. Dobrze, nie widać, właściwie nie wiedzieć czemu, szczególnie upodob- znaczy one tak osobom opuszczającym karczmy tak bardzo fajnie robiły, tak, tak robiły, że one traciły tą orientację w terenie. <laughs> Z, z karczm i zajazdów szczególnie, tak te bełty sobie tam upodobały te, te miejsca najbardziej, <laughs> słuchajcie. Często więc tak bywało, że nasi przodkowie wracali z oberży nad ranem, obszarpani, jacyś posiniaczeni, bez grosza przy duszy nawet. Twierdząc, że bełt namieszał mi w głowie, dlatego tak rano wróciłem bez grosza przy duszy obszarpany, prawda? Nie wiadomo, czy gdzieś tam się po drodze nie przespał w krzakach, ale to wszystko bełty.
Słuchajcie, złośliwi twierdzą, iż choć złośliwy to demon już prawie zniknął z naszego krajobrazu, ale samo zjawisko takiej pomroczności zostało, no nie? Drodzy panowie i no, drogie panie, myślę, że panie w mniejszym stopniu. Chociaż nie chcę tu obrażać panów, ale no. No tak, jeżeli nasz, że tak powiem, po starodawnemu chłop wraca z imprezy z kolegami, prawda, nad ranem, taki bełtliwy, prawda, to znaczy, że bełty pomieszają mu w głowie, stracił orientację w terenie. Drogie panie, więc nie należy nad nim się za bardzo, że tak powiem w cudzysłowie, znęcać. Dać się chłopu wyspać, no a później ewentualnie patelnią przywalić, czy coś w tym stylu. Prawda, jak to w małżeństwach bywa. Słuchajcie, ale już w średniowieczu na skrzyżowaniach szlaków handlowych, czy tak przed ważniejszymi miastami stawiano znaki informacyjne. Choć oznakowanie drogowe nigdy nie było tak w Rzeczpospolitej zbyt dobre i niewiele się w tej materii właściwie od wieków u nas zmieniło, to warto wiedzieć, że najstarszy zachowany polski znak drogowy stojący w Koninie, kamienny słup, pochodzi z tysiąc sto pięćdziesiątego pierwszego roku, drodzy Państwo. No cóż, to może mieliśmy na tych bełtach skończyć, ale dobrze, no. Nie, no mam jeszcze jednego takiego fajnego demonka. Beskost. Był szczególnie obrzydliwym takim podgatunkiem wampira, można powiedzieć. Podobnie jak inne upiory, powstał z człowieka, powstawał z człowieka, tak, który po śmierci zamiast gnić sobie spokojnie w płytkiej mogile, uparcie wracał na powierzchnię, by wyssać krew z żywych. Jednak podczas gdy takie zwykłe wampiry, można powiedzieć, zachowywały się z grubsza, znaczy inaczej, zachowywały się z grubsza tak trochę bardziej taktownie i zachowywały też takie kształty ludzkie bardziej, u Beskosa szkielet w ogóle nie istniał. Demon przypominał taki worek, który wypełnia się krwią ofiary. Taka budowa pozwalała mu przeciskać się przez najmniejsze szczeliny i docierać do najlepiej nawet ukrytych ludzi. Czyli jeżeli kogoś, jakąś pannę ukryliśmy przed wampirem, który w okolicy grasuje, to jeżeli to był bezkost, to próżny trud. Niestety zawsze znalazł swoją ofiarę. Drodzy Państwo, <laughs> dziękuję Państwu za uwagę. Następny odcinek z tego cyklu zaczniemy od y, białych ludzi. Cóż to takiego jest? No, sama jestem ciekawa. <laughs> Będzie między innymi bie- Błędnica, Białun, Bizia. Drodzy Państwo, dziękuję jeszcze raz serdecznie za uwagę. Dziękuję za subskrypcję, udostępnianie, komentarze, łapki w górę. Proszę o więcej, drodzy Państwo. Zapraszam na moją stronę. I przede wszystkim życzę zdrowia tradycyjnie, chociaż nudno, prawda? Bo co chwilę powtarzam to samo. Zdrowie jest przede wszystkim najważniejsze. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia wkrótce.